W tym filmiku pokażę Ci naszą platformę edukacyjną, czyli narzędzie, które pomoże Ci stać się ekspertem sprzedaży fotowoltaiki, pomp ciepła, magazynów energii, termomodernizacji, a nawet turbin wiatrowych. Oto nasza platforma. Wszystko jest intuicyjne i dostępne 24 godziny na dobę, więc uczysz się kiedy chcesz i jak chcesz. Zobacz sam, co dla Ciebie przygotowaliśmy. Lekcje wideo to esencja kursu, czyli praktyczne wskazówki i prawdziwe przykłady rozmów z klientami. Tutaj nauczysz się, jak przeprowadzać audyty, jak prowadzić prezentacje i jak zamykać sprzedaż krok po kroku. Nasze lekcje wideo to poradniki z terenu, które pokażą Ci, jak budować zaufanie klienta i jak radzić sobie z obiekcjami. To wiedza, którą od razu możesz wykorzystać w pracy. Każdy temat w kursie omówiony jest szczegółowo, ale konkretnie, więc nie tracisz czasu na mało istotne kwestie. Jak dobrze wiemy, nie zawsze jest czas, aby szkolić się przed komputerem, dlatego nasze lekcje audio możesz słuchać również w samochodzie, w drodze na spotkanie lub podczas przerwy. Te lekcje są idealne, aby szybko przypomnieć sobie kluczowe techniki sprzedaży dopasowane do danej sytuacji, w której się obecnie znajdujesz. Mamy też dla Ciebie zaawansowane skrypty, czyli gotowe scenariusze spotkań od pierwszego zdania w rozmowie przez trudne momenty i brak zainteresowania u klienta. Składamy tam psychologię polskich klientów OZE na części pierwsze, więc wystarczy, że zastosujesz te sprawdzone schematy 1 do 1, a wyniki same przyjdą. Dlaczego ten kurs działa? Po pierwsze, zawsze jesteś na bieżąco z rynkiem, ponieważ w pakiecie otrzymasz darmowe aktualizacje do końca 2027 roku. Po drugie, zapewniamy Ci nielimitowany dostęp, więc wracasz do materiałów, kiedy tylko potrzebujesz. Po trzecie, możesz liczyć na wsparcie naszych szkoleniowców. Masz pytania? To świetnie, my Ci damy na nie odpowiedzi. Po czwarte, to kurs, który daje konkretne rozwiązania. Nie ma tu żadnej teorii czy książkowej wiedzy, tylko sprawdzone techniki sprzedaży. Kursanci, którzy go ukończyli, podkreślają, że dzięki niemu zamykają większe sprzedaże, robią to dwukrotnie częściej i lepiej sobie radzą w pracy z klientami, bo stali się prawdziwymi profesjonalistami. Wyobraź sobie, że na każdym spotkaniu z klientem wiesz, co powiedzieć, jak zareagować na obiekcje, jak zamykać sprzedaż na pierwszym spotkaniu. Nasz kurs to Twoja przepustka do większej sprzedaży, wyższych prowizji i pewności siebie w branży OZE. Dołącz do grona najlepszych handlowców w branży, którzy już korzystają z naszej platformy. Zainwestuj w sprawdzone know-how i zobacz, jak szybko możesz zmienić swoje wyniki. Masz nielimitowany dostęp, gwarancję satysfakcji, także teraz tylko wprowadzić nowe patenty w życie. No i co? Do zobaczenia na platformie.